Wracam sobie do tego, bo człowiek szybko zapomina, nie? O, czekajcie, coś mi się tu słychać mnie, czy nie?
Tak, słychać, ja po prostu nagrywanie włączyłam.
O, słychać, okej.
<laughs>
A, okej, jest, rzeczywiście. No właśnie, bo każdy zna tą wersję, nie, która jest teraz, która jest w tej chwili, tak? A mało kto wie o wcześniejszej. No, bo właśnie, często widzimy efekty, że ktoś już działa, że, że mu się udaje, że ogarnia, że ma flow, że ma wiedzę, a mało kto widzi te takie początki, mało kto wie, mm, skąd to się w ogóle wzięło, nie? I powiem Ci, że no, ta, ta praca na stacji nie była taka lajtowa, nie była to lajtowa robota, że wiesz, osiem godzin yy, odhaczysz, kawka, tam klient, przerwa do domu i, i, i tyle. Bo ja pracowałam na zmiany takie, że albo dwadzieścia cztery godziny ciągiem, głównie, nie?
Mhm.
Albo minimum te szesnaście godzin ciągiem musiało być. No to wiesz, no każdy dzień wyglądał inaczej, no bo to nie było codziennie, że codziennie po szesnaście godzin, tylko miałam te zmiany rozłożone w ciągu całego miesiąca, tak? Że tam rzeczywiście wychodziło wiele więcej niż normalny etat ma tam sto sześćdziesiąt czy ileś, nie? No ale to mniejsza.
Mhm.
I, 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 i tak, zależy właśnie od dnia, czy miałam tą zmianę na stacji, czy nie, ale jeśli tak, no to to był maraton bez końca, bo po macierzyńskim ogólnie, no to wiadomo, weszłam na zmiany szesnastogodzinne, no bo gdzie na dobę zostawić dziecko, nie? No to szesnaście godzin na nogach, gdzie tak naprawdę nie można było usiąść, ciągły stres, zero życia i pamiętam doskonale te, te wstawanie, te poranki, tą taką, tą taką gulę w gardle, o, już na samą myśl ją mam. To jest teraz nie do wyobrażenia. Ja wiem, że wielu z Was to ma i ja też wtedy myślałam, że to jest coś normalnego, że tak po prostu wygląda dorosłość, że, że wiecie, że jakieś tam marzenia, no to tak, że to jest luksus, na który nie każdy może sobie pozwolić, że ja akurat nie mogę. No tak myślałam, tak musi być i już. No i dzisiaj wiem, że, że to nie była dorosłość, bo to było takie przetrwanie, takie życie z dnia na dzień i, i no jak ktoś nie robił nigdy takiej zmiany dwudziestoczterogodzinnej, to ciężko to sobie wyobrazić, no bo też, też właśnie miałam takie szefostwo, że nie można było tam usiąść, zjeść na spokojnie. No i też był taki tryb, że człowiek żyje pod ten grafik, tak? Tu, tu wraca, śpi, dom, tu jeszcze jak później jest dziecko. Tak nie ma tego życia yy, prywatnego za bardzo pod siebie, nie ma czasu na, na odpoczynek, na jakiś tam rozwój. Człowiek zwyczajnie nawet mu się nie chce, tak? I powiem Ci, że chociaż szczerze Wam powiem, że przed ciążą na przykład mm, też pracowałam na stacji, bo od osiemnastego roku życia ogólnie, to ja nie, tak nie narzekałam na tą pracę, nie myślałam, nie myślałam, że można po prostu inaczej. I, i wiecie, ja tam gdzieś lubię ludzi, jestem energiczna i to miało jakiś swój klimat, wiecie, pierwsza praca, troszkę śmiechu tam z jakąś ekipą, pogaduszki z klientami o czwartej rano, jak na przykład właśnie przychodzili po kawę, by się szykowali gdzieś na etat, czy schodzili. No, to, to byłam w takim trybie, że myślałam, że tak będzie zawsze. Tak jest i już. I nie myślałam, że można inaczej. I powiem wam, że no nie marzyłam wtedy o jakiejś wielkiej zmianie, nie szukałam innego życia.
Mm, No, ale właśnie kiedy pojawiła się Rozalka, <clears throat> no to wszystko się zmieniło, słuchajcie, bo no jak Rozalka się pojawiła, to świat się troszkę zatrzymał, wiadomo, to jest wywrotka też mm, potem o sto osiemdziesiąt stopni i, i jest takie uczucie, na pewno każda mama doświadcza, że ma się wrażenie, że cała reszta przestaje na chwilę istnieć, nie? Przez pierwsze miesiące totalnie żyje się tylko y, tym, że nocne karmienia, y, pieluchy, zmęczenie, emocje poprzez łzy, miłość, śmiech i tak dalej. Bo macierzyński to jest troszkę taka bańka i ja żyłam przez chwilę w takiej bańce, że się nie czuję tego czasu, ale on cały czas mija i no macierzyństwo otwiera człowieka na rzeczy, które po prostu wcześniej się ignorowało, wcześniej się ich nie widziało. Ja nagle zaczęłam je dostrzegać, że hmm, okej, dni szybko mijają. E, W sumie to mało czasu zostaje na to, co jest naprawdę ważne i, i zaczęłam się zastanawiać, czy ja chcę, żeby moje dziecko właśnie dorastało, widząc mamę taką zmęczoną po tym etacie, taką przygaszoną, taką, która nie ma siły się bawić, nie ma na nic czasu, która żyje tylko w ciągłym biegu. No i, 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 i wiecie, czy
A Roksana, a tak, a, a, a to bo, bo teraz tak mówimy o czasach, jak, jak tu już jesteś, nie? Jak już jesteś mamą i mm, jakby to, jakby do tego zaraz przejdziemy, a powiedz mi, jakbyś tak jeszcze wróciła sobie pamięcią do tego momentu, jak ty jesteś na stacji, powiedzmy, że kończysz tą swoją zmianę, która trwała ile? dwanaście godzin byłaś na nogach? Dwuna-, dwunastki?
szesnaście, no?
szesnaście.
szesnaście.
szesnaście godzin na nogach. Wyobrażacie sobie, to są, to są dwa normalne etaty.
Mhm. A to i tak mniejsza, no, no, no.
Aha, okej, czyli to jest w ogóle możliwe, żeby człowiek tak fizycznie dał radę?
Bo tak to dwadzieścia cztery, nie? Mhm.
Tyle godzin?
Jest, jest, jest. Na początku, jak wiesz, ma się ten ogień, tam pierwsza praca, ten, no to tak, to luz, nie?
Okej, wiesz, tylko jak ja tankuję samochód, no to yy, no spoko, nie? Ja tam faktycznie widzę dużo młodych dziewczyn, ale ja tam też widzę ludzi w swoim wieku, no jestem od ciebie dziesięć lat starsza, więc ja domyślam się, że ci ludzie już mają dzieci, mają rodziny, są jeszcze starsi ode mnie, więc ja sobie nie wyobrażam, albo jak musi wyglądać ich życie, jeśli tam są tak długie zmiany, nie?
No. Mm.
No bo ja też, z, no, no to jest, to jest w ogóle nie do, nie do pomyślenia i tak weź cofnij się w głowie.
Nie, strasznie. Mhm. Tak naprawdę dwa dni, no, dwa dni masz z- wyjęte z życia, tak, bo ws- w- wstajesz po dobie, no to też musisz odespać, tak zanim wstaniesz i taki dzień do dupy jest cały, nie, no bo źle się czujesz, tak, no, a, nie, na dłuższą metę to,
No, jak... Nie, nie, no to jest, to jest w ogóle, ja, ja nie umiem sobie teraz tego nawet wyobrazić. Nie umiem tego. Ja już znam inne życie, więc ja nawet, op- jak ty mi opowiesz, ja nigdy nie miałam takiego, takiego życia jak ty, y, takiego etatu. Też pracowałam na zmiany dwunastogodzinne, ale no to trochę jeszcze inaczej wyglądało. Zresztą pracowałam dużo krócej niż ty, nie? Więc ja sobie tego nie wyobrażam.
mhm,
Ale weź tak cofnij się w, w głowie, co czułaś, jak wychodziłaś z roboty? Miałaś czasami takie poczucie, że że ja tu nie pasuję, że niby jest spoko, ale, ale miałaś taki głód? Czy ty miałaś takie przyzwolenie, że nawet o tym nie myślałaś, że no dobra, tak pracowała mama, tak pracowało się zawsze, tak mi powiedzieli i skończyłam szkołę, no i wiadomo, że coś trzeba robić, no to się cieszyłaś, że w ogóle etat jest.
no, no, nie, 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 nie.
Na początku, przed ciążą, tak. No to mówię, to moja pierwsza praca, gdzieś tam te pieniążki były, no to, to okej, godziłam się na to, ale później, po ciąży, jak ja sobie przypomnę, to no to coś okropnego, słuchajcie, bo ja, ja tylko czekałam na koniec zmiany, ja już tam jechałam, jeszcze tam nie byłam, a ja już czekałam na koniec, aż tam wyjdę, po prostu, wiecie, zamknę drzwi i, i pojadę do domu.
Hmm?
No to nie było to miejsce i, i miejsce i przede wszystkim to nie byli ludzie, z którymi ja chciałam przebywać, a to jest chyba najważniejsze, bo ja miałam takie uczucie, tak czułam, że utknęłam w czymś, czego nie do końca wiem, jak się wydostać, tak, no bo tak, po macierzyńskim wróciłam na ten etat, mimo że już zaczęłam działać w M L M-ie, no bo to był mój początek tutaj, ja jeszcze tak nie do końca wiedziałam, jak to się robi, o co, o co chodzi, nie miałam tej takiej pewności tego wszystkiego, więc rzeczywiście na ten etat wróciłam, na część etatu. No i to był dramat, bo ja po ciąży też ogólnie miałam tam mm, sporo problemów kobiecych, ból ogromny i tak dalej, tu szesnaście godzin na nogach, więc też szef się czepiał, że ja się tam o krzesło gdzieś oparłam, gdzie nie siedziałam, bo nie można było, ale wiecie, no oparłam się y, przykładowo o krzesło i już był S M S z moim zdjęciem, że, że nie stoję tak, jak powinnam stać, także no, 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 no. To, to, to było straszne, a ja też...
Czyli to było taką twoją czarą, która, która przelała jakby tą gorycz, tak? Czyli ten, ten moment, kiedy ty wróciłaś z macierzyńskiego, w tym bólu, w tym takim zmęczeniu, z tymi problemami zdrowotnymi, tutaj wiadomo, że człowiek jest trochę przeciążony tym, e, tym takim macierzyństwem.
Mhm.
I to był ten dzień, kiedy cię szef opieprzył po macierzyńskim, bo się oparłaś o krzesło. Ja chyba pamiętam ten dzień. To, to była ta czara, która przelała?
No, nie. Znaczy wiesz co, to nie, nie, to nie była de- moja decyzja, bo to chyba szef podjął tą decyzję, że mnie zwalnia po prostu.
Mhm.
Pamiętam ten dzień <laughs> dokładnie, bo właśnie to nie ja sama się zwolniłam z etatu, bo nie miałam na tyle odwagi mimo wszystko, chociaż o tym myślałam, ale wiecie, no ciężko było, ciężko podjąć taką decyzję i, i, i to było tak, że ja nagle dostałam po prostu S M S-a od kolegi, w S M S-ie był grafik, tak?
Mhm.
I on chyba nawet nie zauważył, że mnie tam nie ma, bo dostałam, patrzę, otwieram, słuchajcie i kurde, no, nie mam, nie mam mojego nazwiska, mówię, co jest? Z dnia na dzień, słuchajcie, bez żadnego telefonu, bez żadnego słowa, zwolnili mnie po macierzyńskim, matkę z małym dzieckiem, a co jeśli bym była samotną mamą na przykład? Albo nie wiem, no byśmy nie mieli się z czego utrzymać, tak? No wiecie, na początku to był szok, bo, bo człowiek ma po prostu zakodowane, że, że wiecie, że etat to jest stabilność, to jest bezpieczeństwo, to jest ta pewność, bo jest umowa, coś. Też tak myślałam, też tak myślałam, a tu ciach, nie ma nic. I, i, i też ogólnie pierwsze co, to chciałam tam, wiecie, pojechać, zapytać, porozmawiać, w ogóle wyjaśnić, nie wiadomo co, już się czułam winna, no ale nie pojechałam, emocje się uspokoiły i, i coś we mnie po prostu mm, powiedziało, że mm, to musi być znak, znak, że już po prostu wystarczy, że to jest koniec pewnego etapu. I, i z jednej strony no stres ogromny, tak, no bo jak żyć bez tego stałego dochodu, ale z drugiej strony wielka ulga, naprawdę. Jakby ktoś mi zdjął, wiecie, nie wiem, pięćdziesiąt kilo z pleców i pamiętam właśnie jak do ciebie y, oczywiście <laughs> wysłałam głosówki, że, że mnie zwolnili i, i, i wiem, że mi powiedziała, że okej, no to włóż tą energię, co wkładałaś tam, gdzie dawałaś siebie sto procent, włóż tutaj. I, i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
No i mówię, dobra, <laughs> no to idę na całość.
Mhm.
I no, no, no zaczęło się wszystko układać, zaczęło mi wychodzić. Yy, ta gula w gardle zniknęła, też byłam spokojniejsza, tak? Zaczęły się pierwsze efekty, yy, pierwsze zarobki, ludzie w zespole. I zaczęło się to życie, jakie bym chciała mieć cały czas już.
A powiedz mi, Roksana, bo i, i my, my do Ciebie dotarliśmy jeszcze w trakcie macierzyńskiego, jeszcze w trakcie twojego, trwania Twojego etatu, więc y, w ogóle jak Ty podeszłaś do tego, jak usłyszałaś pierwszy raz o marketingu sieciowym?
No, także...
No bo to nie jest taka normalna rzecz, którą jesteśmy tarabanieni cały czas. Raczej znamy marketing sieciowy od strony produktów, czyli gdzieś tam dużo dziewczyn do nas przychodzi, bo tam chcą nam coś sprzedać i tak dalej, więc mamy taką styczność. A jak do Ciebie przyszła dziewczyna, która pokazała Ci model biznesowy na, na, na M L M-ach, to co sobie wtedy pierwszy raz pomyślałaś? Że to było więcej ekscytacji czy strachu? Już tak nawet... Mm, no nie, no bo to, to jest w sumie dobre, no bo to jeszcze byłaś na etacie, czyli tak jak większość z nas, nie? Że większość z nas przychodzi, żeby najpierw dorobić, ale z tą myślą, że chcą się ludzie pozbyć etatu.
Mhm.
A ty chciałaś się etatu pozbywać, czy co ty w ogóle myślałaś sobie wtedy?
Mhm. No, byłam na macierzyńskim właśnie i mówię, no, no, no zamierzałam sobie, żeby ten etat szybko rzucić, bo ja wiedziałam, że czeka mnie powrót, że w te kilka miesięcy no, nie rozwinę niczego tak, żebym mogła sobie pozwolić na zostanie w domu, ale ja chciałam po prostu jak najszybciej się z tego etatu urwać. Ja wiedziałam, co tam mnie czeka, tym bardziej, że jeszcze przenieśli mnie w inne miejsce, do innego miasta, na inną stację. I mm, pamiętam, jak właśnie tam szperałam w necie, dziewczyna do mnie napisała i wysłała mi prezentację. Obejrzałam. I wiecie, ja przed tym obejrzałam dużo prezentacji, tam gadałam z ludźmi, chodziłam na jakieś tam spotkania i, i wszystko wydawało się takie, no ściema, nie? A, a, a po tej prezentacji poczułam, że, no kurde, że to ma sens i chyba mm, uderzyło mnie to, że, że tam takie normalne dziewczyny mówiły, bo ty akurat byłaś na tej prezentacji, yy, po prostu dziewczyny, które mówiły o tym, co robią w naturalny sposób. Mm, też się następnego dnia, pamiętam, połączyłyśmy. I, i, i rzeczywiście decyzja była szybka, choć bałam się bardzo, bo jednak te wejście też kosztowało tam około pięciu stówek, nie?
Mhm.
Około pięciu stówek, wiadomo, macierzyński był, ale pięć stówek tak wyjąć, to wiadomo, nie? Że troszkę boli.
I, i, i tak siedziałam z tą, z tą kartą w ręce i mówię, Boże, jak się nie uda i, i całkiem stawek w dupę, nie? No ale mówię, no dobra, no to jak będę tak podchodzić do wszystkiego, to za chwilę czeka mnie tylko ta stacja. No i potem mówię, dobra, a co jeśli się uda? A jeśli się uda?
Mhm.
I to, i to był taki po prostu moment, emocje, tak wiecie, w ogóle, mm, nie wiem, czy tam logika w ogóle była, ale nie żałuję. I, i pytasz o ekscytację, tak?
E, tak, czy właśnie było więcej strachu, czy takiej ekscytacji mimo wszystko?
Chyba, wiesz co, takiej ekscytacji, bo ja się bałam, ale podekscytowanie chyba wygrało, bo ja, ja uwielbiam takie nowe rzeczy. <clears throat> Nie mogłam się doczekać, aż zacznę działać. Ja, ja już chciałam chłonąć wszystko, choć jeszcze nie wiedziałam w ogóle o, o co chodzi, jeszcze mnie tam nie było. I wiecie, właśnie zmieniłam myślenie, że, że to tylko kilka stówek, które wydam, które i tak bym gdzieś wydała, tak? Czy to na jakieś ciuchy, kosmetyki, inne cuda, czy na kolejną zabawkę dla dzieci, obojętnie, tak? I, i, i przecież mogę tu wejść, spróbować swoich sił i, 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 i naprawdę coś dla siebie zrobić, tak? I, i coś się okaże, że, że rzucę ten etat w końcu. I, i co miałam do stracenia? Tak naprawdę nic. I tak siedziałam z tym dzieckiem w domu i tak miałam mnóstwo czasu. I strach był, no. No ale przecież on nam zawsze towarzyszy, nawet przy, przy rzeczach nowych, tak zawsze jest, nieznanych, to normalne, także no ekscytacji więcej i ona cały czas zresztą towarzyszy.
No i teraz, teraz Roksana, zobacz, jesteśmy na tym momencie, kiedy dowiadujesz się, że już nie ma etatu, godzisz się, to przerabiasz sobie to w swojej głowie, tutaj wiesz, że masz jedyne źródło, z którego możesz przynieść jakiekolwiek pieniądze do domu, masz świadomość tego, że tutaj jest tak jak w swoim biznesie, więc musisz sobie to rozkręcić, żeby zarabiać tak jak z etatu. Zazwyczaj my mamy trochę czasu na to, żeby sobie to rozkręcić. Ja zawsze mówię, że po pół roku zaczynają nam się puzzle układać w głowie, zaczynamy rozumieć w ogóle, jak to wszystko działa, jak to jest stworzone. Przez kolejne pół roku wciskamy mocno gaz, żeby właśnie pozbyć się etatu, żeby sobie wypracować taki dochód pasywny, który nam pozwala z naszej decyzji powiedzieć szefowi: zwalniam cię. U ciebie to wyszło w ogóle wszystko odwrotnie niż był zamierzony cel i plan. I na pewno styknęłaś się z takim momentem, kiedy twoja rodzina dowiedziała się albo <laughs> zauważyła z internetu, że coś u ciebie się zmieniło, że jesteś w innym trybie, robisz inny zawód, w ogóle nie szukasz już pracy na etacie i na bank słyszałaś: dziecko, weź się w końcu za normalną pracę. Jak ty na to reagowałaś? Bo to jest trudny moment, z którym każdy z nas musi się styknąć w pewnym momencie.
Wiesz, tak, wiesz co, rodzina podzieliła się na takie dwa obozy w sumie, tak, bo pamiętam, że jak właśnie, bo ja nie miałam ani zdjęcia profilowego, ani nic, więc jak dodałam to zdjęcie profilowe, zdjęcie w tle, jakąś tam relację jeszcze, ciotka zadzwoniła i, i ogólnie ludzie zaczęli dopytywać, że o co chodzi, czy ja coś zaczynam działać, no bo gdzie ja w ogóle y, totalnie negatywnie nastawiona do internetu, nagle coś zamieszczam, nie?
No właśnie i, i no w sumie od części rodziny nie spotkałam się z jakimiś przykrymi komentarzami, to znaczy wiem, mam świadomość, że kilka osób tam nie bierze tego na poważnie. Usłyszałam tekst, kiedy pójdę na etat, czy, czy zamierzam wracać i że czemu y, z tej stacji no, zrezygnowałam, czemu tam nie pojechałam, nie, nie prosiłam o szansę i tak dalej. No ale co z tego, mam to naprawdę gdzieś, bo oni za mnie nie zrobią opłat, yy, nie kupią jedzenia, tak, dziecka do bawialni też nie wezmą. I życie i, i, i już. I ma być tak, żeby mi i, i mojej rodzinie było dobrze. I ja im krzywdy tym nie robię, że sobie działam, tak? Mm, także no, powiem wam, że nawet tak już zbytnio nie mam kontaktu z tymi, co są przeciwko y, temu, co ja robię w internecie. No bo po co sobie truć głowę, tak? W sumie najważniejsze jest dla mnie zdanie tych takich najbliższych. Mati mnie wspiera najbardziej na świecie, kibicuje mi ogromnie, sam się nieraz dopytuje, o co tam chodzi i chętnie wysłuchuje moich opowieści, także czego chcieć więcej. Z mamą też mam dobry kontakt, nie wie, o co chodzi, zielonego pojęcia nie ma w ogóle, ale też wspiera i, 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 i spoko. A tak właśnie mówię, no, no były takie przytyki, że, że na ten etat, że, że umowa, że z czego będzie żyła, że, że jak to będzie, nie? No ale mówię, to, to, to żadna zła opinia mnie z tego nie wybije, bo mam swoje zdanie i, i już.
No właśnie, teraz mówisz jak taki naprawdę lider z krwi i kości, który już tam nieważne, czy mówią dobrze, czy źle, ja wiem, co mam w głowie, wiem, jak mam poukładane, wiem, jak to wszystko wygląda, ale żebyś ty miała teraz taką pewność tego biznesu i taką pewność swojej postawy i tego miejsca, w którym jesteśmy, bo w pewnym momencie musiałaś kiedyś poczuć, że to naprawdę działa. Pamiętasz taki moment zwrotny, że zauważyłaś, że to jest to, że, że to naprawdę przynosi pieniądze, że naprawdę jest to w stanie mnie utrzymać? Pa- Pamiętasz, co było takim momentem zwrotnym u ciebie?
<laughs> Wiesz co, ja jak tu przyszliśmy do, do tej drugiej firmy, do siedem Play, to ja pamiętam, że mm, ja bardzo chciałam awansować, bardzo chciałam tak zobaczyć na biurze, że rzeczywiście ileś tam tych pieniędzy się nazbierało i tak zobaczyłam, co trzeba mieć na pierwszy awans i mówię, <laughs> mówię, Boże, gdzie, kiedy? No, no to rzeczywiście jak ten pierwszy awans osiągnęłam i wtedy ty, ty wstawiłaś ten post i, i te gratulacje, te, te rozmowy z tobą i, i miałam już swój malutki zespół, to, to było takie wow i ten wieczór pamiętam do dzisiaj i chętnie do niego wracam. To jest takie, takie fajne wszystko, chociaż tu jak przyszliśmy tutaj do siedem Play, to założenie ogólnie na, na cały rok działania to było, że zrobię awans menadżera i, i, i to było moje takie marzenie związane z, ze siedem Play, gdzie sobie założyłam, że na rok właśnie, nie? I to dla mnie też był taki duży cel, że w rok jak to zrobię, no to wyszło szybciej.
Także no, no, to było takie wow, te, te dwa awanse.
Też się zrobiła to w pół roku, nawet niecałe pół roku, słuchajcie, więc w ogóle Roksana jest totalną torpedą, jest cholernie pracowita, a przy nim jest tak zawzięta na to, co sobie w głowie uwidzi, że nikt jej nie przegada. Co ona sobie ubzdura, to ona po prostu to zrobi. Mm, a, a przy tym jest jeszcze tak niesamowicie chłonna wiedzy, że ja naprawdę nie poznałam dawno takiego człowieka, który by chłonął jak gąbka z taką ciekawością i z takim zamysłem, że ja to po prostu chcę, z, taką, tak, z takim naprawdę ogromnym zapałem. A co cię, co, co cię najbardziej, Roksana, zaskoczyło w samej sobie, odkąd jesteś liderką?
Em, To nie jest łatwe pytanie, bo mm, na pewno jest y, kilka rzeczy i, i zaskoczyło mnie to, to, że jestem wytrwała, mam dyscyplinę, znaczy, wiesz, no ja wiedziałam to niby przed dołączeniem tutaj, że tam no, jakąś tam dyscyplinę mam, tak, jak się za coś wezmę, to do końca. Ale tak naprawdę przekonałam się o tym tak na sto procent będąc tutaj, co to znaczy mieć tą dyscyplinę i lubię to w sobie. E, I to taka zadaniowość we mnie. Myślę, że też mi jest z tego względu tutaj lżej, bo nie potrzebuję ciągle, ciągłej motywacji, jakiegoś podpalania, mnie nie trzeba tam kopać po tyłku. I, i mam zjazdy, mam zjazdy i to nawet bym powiedziała, że często, ale mnie ta zadaniowość utrzymuje. Ja wiem, co ja mam odhaczyć codziennie, co ja mam zrobić i nie ma, że nie. I nie obchodzi mnie mój nastrój, bo właśnie wcześniej na stacji to na przykład takiej zadaniowości w sobie tak nie zauważałam. Myślałam, że wiesz, to jest normalne. Dopiero właśnie tutaj zespół, czy ty zaczęłaś tak mm, o tym mówić i, i to też jest fajne, bo zauważasz sobie takie mm, te pozytywne cechy, co też człowieka buduje, nie oszukujmy się, nie? I ta pewność siebie też wtedy y, mocno y, skoczyła i nauczyłam się yy, <laughs> dzięki tym naszym Zoomom na przykład, że nie można się porównywać do ludzi, bo ja się porównywałam dosyć często, a, a to do niczego nie prowadzi, że wiecie, że ta lepsza, ta ładniejsza, y, ta lepiej mówi, ta ma większą wiedzę, a, a ja tego nie mam, a to, no a to gasi płomień, a my zawsze w sobie, mm, sobie znaj- od siebie znajdziemy kogoś lepszego, nie? Pod jakimś względem, zawsze tak jest.
Dokładnie. A Roksana, bo ty już trochę ze mną przeszłaś. Przeszłyśmy jedną firmę, przeszłyśmy drugą firmę, przechodzimy trzecią firmę i mm, znaczy my trochę jak flip i flap. Ja myślę, że dobry duet tworzymy, bo my się trochę wymieniamy różnymi cechami osobowości, tak po prostu po ludzku.
Mhm.
Ja na przykład uwielbiam w tobie to i naprawdę czuję ogromną wdzięczność, że potrafimy być sobie partnerkami w biznesie, a nie na zasadzie wyścigów, która lepsza, która mądrzejsza, która wpadnie na lepszy pomysł, tylko na bieżąco któraś wpadnie na pomysł, szybko lecimy do siebie i ty, a może taka, może taka, może jeszcze w ogóle wiesz.
Tak. O. Mhm. Pierwsze co? Tak.
Tak, to jest, to jest niesamowite, bo naprawdę mało jest takich ludzi, z którymi w taki właśnie sposób można tworzyć biznes, bo nie rozumieją tego, że to się robi ze sobą, a nie na sobie.
Mhm. Dokładnie.
Czasami jest to tylko sztandarowy tekst, który gdzieś tam się puszcza w obieg, ale tak naprawdę nic to nie idzie za sobą. I właśnie przez to, że trochę już przeszłyśmy i, i lepszych, i gorszych momentów, możemy obie powiedzieć sobie, że my jesteśmy wolne.
Ale tak naprawdę czym dla Ciebie teraz jest wolność? Właśnie po tym wszystkim, co, co się wydarzyło. Czym dla Ciebie jest wolność?
Czym jest wolność?
Mhm. Znęcam się nad Tobą, wiem.
No, to, że bo właśnie wolność. Czym jest wolność? To, że chyba mam codziennie wybór, tak? Czy o której zaczynamy, o której zaczynamy po prostu działać, w jaki sposób, o której chce-, chcesz iść z tym dzieckiem na ten spacer. To, to, to jest dla mnie wolność, chociaż wcześniej jakbyś mnie spytała, co, co to znaczy wolność, to chyba inaczej bym to jakoś ujęła. I właśnie z-, zobaczcie, jak się zmienia myślenie. Myślenie etatowca w ogóle na świat, na życie, na, na, na różne takie y, rzeczy, a, a będąc tutaj, jak człowiek przesiąknie y, tymi ludźmi, tymi wartościami, to jest w ogóle niesamowite, bo no właśnie gdzieś tam, no, jakaś <laughs> głupia nie jestem, ale, ale właśnie, no, jeśli chodzi o wypowiedzi, o jakieś przemyślenia na dany temat, to dużo rzeczy się zmieniło w ciągu roku, nie? Tak naprawdę. No, jakie było pytanie?
W ciągu roku ja pamiętam Roksanę sprzed roku.
Bo nie pamiętam. <laughs>
Jakbym się jej o coś zapytała, to odpowiedź byłaby tak dobrze, spoko, okej i w ogóle róbmy i już. No, a pierwsze głosówki, a ona dzisiaj?
Albo pierwsze głosówki, jak mi się, ja pamiętam, jak z tobą gadałam, mi się głos, no.
Zobaczcie, ja nie mogę się wbić z głosem, bo ona non stop gada, nie? Przecież to jest w ogóle nierealny temat, pół roku temu nawet, bo tyś powiedziała dziękuję, tak, do widzenia i to wszystko, co mam do powiedzenia, bardzo konkretnie, a teraz się ciężko wbić, bo ty ciągle gadasz, to jest super, zauważyłaś w ogóle to? Nawet na Zoomach, jaka jest ogromna różnica, nie?
Tak, tak, tak. No, mam pew-, pewność się zmniejszyła, zwiększyła, Boże, no.
Mhm.
Pewność się zwiększyła mocno. I, i o właśnie, pewność się zwiększyła, bo dużo dziewczyn ostatnio do mnie przyszła i, i, i mówi, że mają niską pewność siebie, że, że gdzieś tam oglądają nasze filmiki na profilu i, i, i one tak nie umieją, one, one nie mają, nie mają takiej wiedzy gadanego. Mówię, no kurde, byś zobaczyła mnie z początku. To jest kosmos, przecież to jest normalne, że na początku tak nie ma się wiedzy, to jest proces, to wszystko.
Właśnie tutaj teraz dobrze, dobrze, to dobrze Sara podesłała, że wystarczy w takim momencie pokazywać twój pierwszy live. Ty, byś, ty już nic nie musisz ludziom tłumaczyć. Zobacz sobie ten live i teraz zobacz, jak ja do ciebie teraz mówię. Raptem minęło pół roku, albo w sumie to nawet nie, nie?
No.
Przecież to jest, to jest przepaść. A co ty byś, Roksana, teraz właśnie z tą świadomością, z tą pewnością, z tym pojęciem wolności w swojej głowie, co ty byś powiedziała dziewczynie, mm, która teraz siedzi w pracy, ma dość, jest zmęczona, czuje, że to nie jest miejsce, to nie są ci ludzie, generalnie wszystko jest nie tak, ale coś robić trzeba, boi się ruszyć, boi się zmiany.
No.
Co ty byś jej teraz powiedziała?
Ja bym chciała, szkoda, że nie miałam takiej osoby, która mi po prostu y, kazałaby się zastanowić nad tym, czy, czy to miejsce, w jakim jestem, do którego jeżdżę na ten etat i tak dalej, ci ludzie i tak dalej, czy to jest miejsce, które mi służy, które mnie ciągnie do góry, czy które mnie po prostu spycha na dół, bo mnie to spychało mocno na dół, tylko ja tak nie miałam świadomości, nikt o tym ze mną tak nie rozmawiał i, i bym się spytała, a ciebie to cieszy? Rozwija cię to?
Daje ci to takie poczucie sensu? Czy, czy może wchodzisz w ten poniedziałek, o nie, znowu poniedziałek, znowu to samo, w kółko, tu szef się wkurzy, tu to, tu dziecko znowu przeziębione i, i, i ta gula taka. Bo jeśli, wiesz, jeśli czujesz, że coś cię w środku tak uwiera, że coś ci mówi, że to nie jest to, no to, to, to może właśnie jest ten znak i, i weź go dziewczyno posłuchaj, no bo ja go nie, nie posłuchałam, mi musiał szef pomóc w tym, tak? I, i, i widzicie, dobrze, że akurat mi w tym pomógł, bo tak nie wiem, jakby było, gdyby mnie wtedy nie zwolnili, czy ja bym dalej tam była, podejrzewam, że możliwe, że, że tak, no bo nie wiem, nie wiem, czy ja bym miała tą odwagę, chociaż znowu przesiąkłam mocno tymi wartościami i tymi ludźmi, że może bym sama się rzeczywiście odważyła, nie wiem. No, ale właśnie zaufajcie tej intuicji, bo to, to nie jest przypadek, nie? To nie jest przypadek i, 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 i człowiek czasami myśli, że coś się stało złego, że jakieś największe nieszczęście, bo tu, tu zwolnienie, tu coś, a się <laughs> później się okazuje, że to jest to, czego najbardziej tak naprawdę potrzebujemy.
Mhm.
I, i, i doskonale wiesz, że czasami los nas kopie.
Nic nie dzieje się bez przyczyny. Mhm. Zawsze muszą się zamknąć jakieś jedne drzwi, żeby można się było otworzyć na przestrzeń, bo zazwyczaj siedzimy w czymś zamknięci i te drzwi muszą nas dobrze kopnąć w dupę od drugiej strony, żebyśmy ruszyli tam, gdzie, gdzie zaczyna się coś innego, coś wspaniałego.
No, los nas kopie. Mhm. Tak. Tak, tak. No, no.
A powiedz mi, Roksana, bo to też jest ważne, bo ludzie często boją się tych początków albo są w innych M L M-ach i sparzyli się na przykład na zespole, sparzyli się na liderach, sparzyli się generalnie na towarzystwie, które gdzieś tam było. Mm, jakie były twoje pierwsze, y, ym, takie, y, ym, jakby, pi-, pierwsze twoje wrażenie z, nasz, z naszej, e, wspólnej pracy, z jakichś tam pierwszych rozmów, jakichś tam, nie wiem, pierwszych szkoleń? Pamię-, pamiętasz ten moment, kiedy tam pierwszy raz mnie gdzieś tam poznałaś i, i w ogóle w pierwszyznę w szkolenia poleciałaś?
Mm, tak, pamiętam. Wiesz co, ja ogólnie na początku, jak tam się połączyłyśmy, odłącz-, o, rozłączyłyśmy, to ja sobie poszłam obczaić twój profil. Tak, wow, okej, dobra, siedzi z dzieciakami w domu, ale no, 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 te posty, tu jakie wartości, tu to, w ogóle, wiesz, pokazywałaś, że gdzieś tam nie chodzisz cały czas, nie wiem, w białej koszuli i tak dalej, także to też we mnie mocno uderzyło, no bo ja wtedy też, wiadomo, na macierzyńskim to, no teraz dziecko większe, gdzieś tam lubię się pomalować i tak dalej, ale na macierzyńskim tym pierwszym roku rzeczywiście człowiek większość dnia wygląda jak wygląda.
<laughs>
Yy, także tak, i, i, i pierwsze szkolenie, pierwsze. Na pewno pamiętam właśnie te pierwsze yy, yy, głosówki yy, z tobą i tak od razu w sumie pewnie to każdy zauważy, że ty masz taką mądrość yy, życiową i umiesz też spojrzeć na, na wiele rzeczy, nie tylko na biznes z innej w ogóle perspektywy niż, niż zwyczajni ludzie, takie mam wrażenie. Także to też jest fajne, a jeśli chodzi o, bo ty pytałaś o szkolenia?
Co tak w ogóle, nie? Jakbyś sobie tak wzięła rok naszej współpracy, nie? To, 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 to czy jest wsparcie, czy, czy sama musisz coś tam wymyślić, wiesz, jakie, jakie były twoje pierwsze odczucia, ale tak w ogóle gdzieś tam ten rok?
A, no. Nie, no słuchaj, my jesteśmy, my jesteśmy w ogóle przecież w kontakcie cały <laughs> czas.
No.
Ja miałam taki moment, że rzeczywiście y, mówię, kurde, no, za chwilę mnie dziewczyna zablokuje tam gdzieś y, początki, gdzie miałam oczywiście sto tysięcy pytań i tak dalej, pomysłów. No, a właśnie ty, mm, ty na wszystko miałaś cierpliwość, na wszystko mm, fajnie odpowiadałaś, zawsze wsparcie, zawsze byłaś y, gotowa do pomocy. Też się dziwiłam, że tak na początku, wiesz, no ja tam mm, jak weszłam w pierwszych miesiącach nie miałam jakiegoś tam mm, wyniku i tak dalej i też się dziwiłam, że tak, wiesz, normalnie, fajnie do mnie podchodzisz, że każdego traktujesz tak samo, y, że obojętnie, czy ktoś ma właśnie doświadczenie, czy ktoś jest nowy. To na mnie też zrobiło duże wrażenie. Mm, No i na pewno właśnie to, że nie ma takiej zazdrości, nie, między nami i, i, i że jest wsparcie dosłownie we wszystkim. Tego się nie da y, opisać, bo potrafisz i dać kopa jak trzeba, jak, coś, jak zaczynam tam gdzieś odlatywać myślami tam, gdzie nie trzeba, ale potrafisz też tak człowiekowi, tak człowieka docenić za, za, za coś, co, co dobrze zrobi, że no to buduje, to mocno buduje i gdyby takich liderów było więcej, to też <laughs> ten M L M cały wyglądał o, o niebo lepiej.
No i takich liderów tutaj mamy dzisiaj, takich liderów dzisiaj mamy właśnie na Zoomie, właśnie w taki sposób, czy same pracujemy, tak pokazujemy, tak uczymy, tak potem się to przenosi na pokolenia dalej.
Ale to też świadczy o tobie dużo. Mhm.
Każdy, kto przychodzi, no, stara się zduplikować swojego lidera, więc mam nadzieję, że zachowaniami też, bo to są bardzo miłe słowa, gdzieś tam słyszeć też o sobie i o tym, jakie się miejsce tworzy, taki feedback, to będzie świetny materiał na to, żebyście też wysyłali do ludzi, z którymi rozmawiacie, bo tutaj zostało poruszonych mnóstwo rozmów. Za to miejsce, za to kocham to miejsce, że podnosi ludzi, kiedy życie przygniata. I bardzo bym chciała, żebyście w zasadzie z taką myślą